Coś.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Józiu Dobruchowski. Pomagam Patrykowi. No, pracujemy od czwartej rana do wieczora do godziny ósmej. Rano krówki doimy i teraz o piątej też jedziemy krówki doić. dwadzieścia krówek mamy i pięćdziesiąt takich mieszańców czerwonych. Jasiu mnie nagrywa, mój wnuczek najmłodszy. Siejemy saletrę amonową na dziesięciu hektarach.
Dziadek!
Patryk Dobruchowski sieje. Jest to pszenżyto zimowe na terenie między Wyszomierzem a Olchowem. Przy drodze szóstki. Droga numer sześć. Siejemy razem z Patrykiem. Kochani widzowie.
Tu się masz...
O, to jest ładowareczka.
Ej, skieruj na mnie, skieruj na mnie. Jemu się maszyna zapchała, bo tam woda jest. To wiecie co? To wali taką maszyną.
Janek wyzywa, bo w worku był, była woda i się zapychało mu.
Skieruj na mnie.
Siema.
Siema.
Pozdrawiamy.